Witam wszystkich. Dzisiaj sobie porównamy dwa autka spod znaku Mazdy i również japońskie auto Honda. Słuchajcie, to akurat jest dziadek jeden dziewięć T D I Seacik. Nie wyjeżdżałem, akurat będziemy musieli zrobić filmik pod spodem. Mazdeczka dwa osiem, będzie robione zawieszenie, sworznie wylatują, niestety cały jest wahacz, można kupić ten element, ale to jakość jest słaba, więc wylatują całe wahacze. Najtańszy wariant Delphi'a pięćset chyba bodajże dwadzieścia trzy złote sztuka, także na dwie strony mamy sumę taką, jaką mamy. Yy, wyleciały zaciski, hamulce stanęły, zablokowały się w jarzmach, prowadnice, wszystko jest do piaskowania, do malowania. Tu macie, widzicie, ściągnięty przewód, aby ktoś sobie chciał zabezpieczyć przewód, żeby wam płynnie wylatywał. Takie zaciski gumowe, stoptula. Nie trzeba wciskać hamulca nożnego, blokować. Wszystko ładnie trzyma, nic nie wylatuje. O, tak to wygląda. Ogólna korozja. Sprawdzimy sobie stan i porównamy Accorda dwa dziesięć, benzynce, no i tą Mazdę. Tylko ta Mazda przyjechała z Anglii i jeździła w Anglii. Teraz już jeździ w Polsce. Jak widzicie, przód jeszcze nie jest źle. Pokażę wam klocek, bo akurat tak wygląda klocek już, którego nie ma, tak w miarę drugi. Wszystko zablokowane, piasta się grzała. To pomijam, bo to wszystko będzie nowe, robione klocki, tarcze, tak jak powiedziałem, zawieszenie, kompletne wahacze. Sprawdzimy sobie, porównamy stan podwozia. Pomijam elementy takie jak wahacze, bo to są elementy dla mnie wymienne. To, że są zardzewiałe, to wymieniamy i są nowe, nie ma problemu. Skupiamy się na elementach trwałych, stałych, czyli podłużnice, nadkola, to co nam generuje największe koszty, jeśli by coś się miało stać przy wymianie. Zobaczcie, tak to wygląda. Trawersa, podłoga, wydech. Przejdziemy sobie na tył i zobaczcie tutaj, co się dzieje. Łącznik wyleciał, nie istnieje. Tak wygląda z tyłu cały wózek. Układ wydechowy Powodzenia, jak ktoś to odkręci bez wycinania. Zobaczcie, wszystko skorodowane. Żeby tutaj cokolwiek zrobić, czy ustalić geometrię, trzeba wywalać cały wózek, nowe wahacze, tuleje. To wszystko niestety generuje niesamowite koszty. Przypuszczam, że nawet kupienie nowego wózka to i tak się wiąże z tym, że trzeba będzie go piaskować i malować, bo będzie podobny stan. Niestety to jest Mazda. Tak to wygląda, jak widzicie. O. Wszystko zardzewiałe. To jest spód, tył. Niestety kompletna korozja wszystkiego. Wszystkiego. Podłużnica. Zbiornik. Tu z tyłu nad tłumikami też. Wszystko zjedzone. Tylny pas. Belka tylna. Wydech. Tak to wygląda. Tragicznie. A teraz sobie przejdziemy do akordzika. Akord. Ósemeczka. Wymienione już tarcze, klocki. Przejdziemy sobie do przodu. Również tarcze, klocki z przodu. Wszystko poszło z A T E. I sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Proszę. To jest wózek. Sanki. Nadkola. Mocowania górne. Przedni pas tutaj. Zobaczcie, to wszystko jest zakonserwowane woskiem. Jeszcze ślady wosku są. Troszkę zardzewiałe wahacze, ale to jest normalne, dlatego mówię, to można wyjąć, wypiaskować i nie będzie problemu żadnego. Proszę, tak to wygląda. Podłoga, wydech. No tu już słabo ze śrubami, ale jeszcze nie ma tragedii. Tłumik środkowy, końcowy, tył. Zobaczcie, to wszystko jest elegancko zakonserwowane. Ten brązowy nalot to są kropelki wosku, to nie jest rdza. Że tak to wygląda z tyłu. Tutaj ranty, wszystko zabezpieczone, bez rdzy. Zobaczcie.
Podłoga, tunel pod wydechem. Wszystkie otwory były wtryskiwane wosk, tak jak tam widzicie, brązowy to jest wosk. No nie ma się do czego przyczepić. Tam wszystko jest w wosku. Tak jak widać. Był wyjęty, był wyjęty stabilizator, gumki nasmarowane, wszystko się odkręca ładnie, nie ma problemu. Tu jeszcze wszystko w oryginale jest. Pamiętajcie, że te gumki mają swój kierunek montażu, strzałki są odpowiednio zaznaczone. Że tak wygląda dwa dziesięć Accord z przebiegiem stu czterdziestu dwóch tysięcy. Tu mamy podłogę, sanki. Tak to wygląda. Silnik suchutki, czyściutki. Po wymianie płynów w silniku, w skrzyni biegów. Także pełen serwis jest zrobiony. Macie porównanie. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Czy gnije Honda, czy nie gnije. No nie gnije. Mimo że już ma czternaście lat. Także tak to wygląda. Ta osłona była również malowana, zabezpieczona trzy razy farbą i specjalnym U B S-em od środka, tworzywem sztucznym, także też nie rdzewieje. Macie pogląd i jasny obraz dla tych, którzy myślą, że Hondy rdzewieją. Rdzewieją, jak nie będziecie dbać. Jak będziecie dbać, nie będzie nic wam rdzewiało i wszystko będzie ok. Pozdrawiam wszystkich.